Serdecznie na konferencji prasowej po meczu Wisły Płock ze Świtem. Tradycyjnie poproszę o komentarz szkoleniowców. Zaczynamy od drużyny gości, pan Przemysław Cecherz. Cecherz, przepraszam.
Na pewno jestem bardzo szczęśliwy dzisiaj. Wreszcie udało mi się pokonać Wisłę Płock na ich terenie. To jest chyba mój trzeci przyjazd, jeżeli się nie mylę. Jakbyście Państwo posłuchali odprawy przed meczem na temat Wisły Płock, to dokładnie powiedziałem, jak ten mecz będzie wyglądał. Zdawałem sobie sprawę, że Wisła ma zawodników ofensywnych bardzo dobrych. Na szczęście dla mnie nie grał jeszcze Daniel Koczon. Wiedziałem, że rozgrywanie poprzez Nowackiego i Wyczałkowskiego jest kapitalne w tempo. Dlatego dzisiaj ustawiłem tak zespół, żeby zneutralizować właśnie ten środek. Cały czas ktoś musiał być obecny przy dwóch środkowych pomocnikach Wisły. Poświęciłem napastnika, aczkolwiek wiedziałem, jak u siebie otwartą gra Wisła piłkę i wiedziałem, że sytuację stworzymy. Stworzyliśmy 3-4 sytuacje, z których mogły paść bramki. Na szczęście strzeliliśmy dwie, może wpadły nie te, co powinny, szczególnie mówię o pierwszej bramce, ale wygraliśmy 2-1, jestem bardzo szczęśliwy, zdobyliśmy bardzo ważne punkty, kolejne 3 na bardzo gorącym terenie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz poproszę o kilka słów komentarza szkoleniowca Wisły, pan Jan Złomańczuk.
Ostatnie mecze pokazują, że musimy gonić wynik. Na pewno pierwsza połowa spotkania była przespana przez moją drużynę, pomimo tego, że Nowacki miał wyśmienitą sytuację 6 metrów, Pacan Twardowski. Decyzja w przerwie przy przegrywanym meczu 1-0, zmiana na Mariusza Soleckiego, no dała tą jedną bramkę, za mało. Myślę, że przespana pierwsza połowa spowodowała porażkę meczu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania do szkoleniowców?
Panie trenerze, może tak, czy zamierza pan złożyć rezygnację dzisiaj po dzisiejszym meczu, czy nie widzi pan swoich błędów w przygotowaniu, w taktyce tego zespołu?
Proszę pana, decyzja należy do pana prezesa.
A czy pan nie czuje, że pan sam powinien złożyć rezygnację po dzisiejszym spotkaniu i po ostatnich wynikach drużyny?
Powtarzam jeszcze raz, decyzja jest do pana prezesa.
Jeżeli nie ma już pytań związanych z dzisiejszym spotkaniem, to dziękuję bardzo.